Dlaczego niektóre klipy muzyczne, mimo ogromnej popularności, zniknęły z MTV? W latach 90. i 2000 stacja muzyczna zakazywała emisji dziesiątek teledysków od Madonny przez The Prodigy aż po The Offspring. Dzisiaj pokażę Ci te mało oczywiste utwory, które były zbyt szokujące, zbyt polityczne lub zbyt prowokacyjne dla amerykańskiej telewizji. Będzie też jeden teledysk, którego nie zobaczycie na YouTube, więc może się też skończyć tym, że zdejmą mi ten odcinek. Tak czy siak, zaczynamy. Original Prankster, The Offspring.
Original.
Tytuł OP, Original Prankster, jest grą słów nawiązującą do piosenki i albumu Ice-T z 1991 roku o tytule OG, Original Gangster.
Yeah, that's it. OG, original gangster, OG.
To raper Redman wypowiada wers Original Prankster w refrenie. Pojawia się on również w teledysku.
Original Prankster. Original.
W ramach wczesnej próby cyfrowej dystrybucji muzyki ta piosenka została udostępniona do darmowego pobrania na stronie internetowej zespołu przed wydaniem albumu. Fani, którzy ją pobrali, brali udział w konkursie z nagrodą główną 1 miliona dolarów. Pieniądze zostały rozdane w programie MTV Total Request Live. Dwaj finaliści zgodzili się podzielić pieniędzmi, zanim zadano ostatnie pytanie. A brzmiało ono, kto jest najstarszym członkiem The Offspring?
Ashley?
Noodles.
You're going to say noodles. That's your answer. So, noodles. You won $1 million.
Pierwotnie teledysk został zakazany przez MTV. Zawierał sceny z dwiema nagimi uczennicami na kolanach dyrektora, który trzymał gazetę z napisem „Dyrektor aresztowany za molestowanie uczennic”. Inna scena również musiała zostać zmieniona. Dzieciak kładący psią kupę na kanapce swojego ojca. MTV nie pozwoliło pokazać mężczyzny gryzącego kanapkę, ale pozwoliło im pokazać, jak ją wypluwa. Rzecznik prasowy kanału powiedział: w MTV nie jemy gówna. Był to pierwszy singiel z albumu Conspiracy of One. Zespół pierwotnie planował udostępnić cały album do pobrania za darmo, ale nie mógł tego zrobić ze względu na zobowiązania kontraktowe. Powtarzająca się w piosence kwestia You Can Do It pochodzi z filmu The Waterboy z 1998 roku, gdzie wypowiada ją postać grana przez Roba Schneidera. Jest to pierwszy przebój na Billboard Hot 100, który zawiera słowo Prozac w tekście. Tekst piosenki wspomina Janet Reno, pierwszą kobietę na stanowisku prokuratora generalnego Stanów Zjednoczonych. Została nominowana przez prezydenta Billa Clintona na to stanowisko w 1993 roku i pełniła je do 2001. What It Feels Like For a Girl, Madonna.
Do you know what it Feels like for a girl.
Jak to jest być dziewczyną? Dla Madonny to mieszanka brawury i wrażliwości z nutką zagubienia. Kiedy to pisała, była w ciąży z drugim dzieckiem, Rocco, i nie była jeszcze żoną swojego partnera Guya Ritchiego. Mieszkała wtedy w Ameryce. Ale Ritchie, reżyser filmowy, mieszkał w Anglii. Madonna ostatecznie przeprowadziła się do niego, ale była to trudna decyzja. Piosenka pokazuje również, jak kobiety sukcesu są postrzegane w społeczeństwie. Wyjaśniła w magazynie Interview. Nasze pokolenie z pewnością było zachęcane do chwytania życia za jaja, bycia superniezależnym, zdobywania dobrego wykształcenia, podążania za marzeniami, kopania tyłków. Kobiety inteligentne, zadziorne dziewczyny, które wiele osiągają, mają własne pieniądze i są niezależne, są naprawdę przerażające dla mężczyzn. Pomyślałam sobie, dlaczego nikt mi nie powiedział? Dlaczego nikt mnie nie ostrzegł? Teledysk wyreżyserował wcześniej wspomniany Guy Ritchie. Wideo pokazuje Madonnę wpadającą w szał przestępczości, a kończy się wypadkiem samochodowym mającym symbolizować samobójstwo. Artystka twierdziła, że grana przez nią postać była m***owana, a to był przekaz antyprzemocowy, mimo że przedstawiał drastyczną przemoc. Teledysk był pierwszym razem, kiedy Ritchie współpracował z Madonną. MTV i H1 wyemitowały teledysk tylko raz ze względu na drastyczną przemoc. Smack My Bitch Up, The Prodigy. To jest klip, którego nie ma na YouTube. Jest więc też szansa, że przez to zablokują mi odcinek. Jak można było się spodziewać, utwór zatytułowany Smack My Bitch Up wywołał burzę, ponieważ wydawał się promować przemoc wobec kobiet. Zespół wykorzystał każdą okazję, aby wyjaśnić, że tytułu nie należy traktować dosłownie, ponieważ oznacza on robienie czegoś z wigorem i intensywnością. The Prodigy nie stronili od kontrowersji, jakie wywołał ten utwór, a wynikająca z tego uwaga mediów zwiększyła ich sprzedaż. Linia basu i niektóre słowa są samplowane z utworu Give the Drummer Some, The Alta Magnetic MCs z 1988 roku, gdzie Kool Keith rapuje.
And do my own thing, switch up, change my pitch up, smack my bitch up like a pimp.
Według recenzji w New Musical Express, Kool Keith był ulubionym raperem The Prodigy. Klip jest nakręcony w stylu pierwszoosobowego punktu widzenia. Obserwujemy, jak nasz bohater wciąga koks, idzie do klubu, wywołuje zamieszki wszelkiego rodzaju, a pod koniec wideo okazuje się, że jest to kobieta. Liam Howlett, producent The Prodigy, powiedział magazynowi Q w 2009 roku: Amerykanie to podchwycili i chcieli wmówić, że to piosenka o przemocy. Pomyśleliśmy, że się z tego pośmiejemy i postanowiliśmy zrobić ekstremalny teledysk. To jedyny raz, kiedy pomyśleliśmy, że będziemy kontrowersyjni. Utwór ten został uznany za najbardziej kontrowersyjną piosenkę wszechczasów w brytyjskim plebiscycie przeprowadzonym w 2010 roku przez grupę PRS for Music, zajmującą się pobieraniem i wypłacaniem tantiem. Na drugim miejscu znalazł się utwór The Sex Pistols God Save the Queen.
We mean it, man.
A na trzecim Relax, Frankie Goes to Hollywood. Beastie Boys skarżyli się, że piosenka promuje przemoc wobec kobiet i poprosili The Prodigy, aby nie grali jej na Reading. To dość zabawne, bo zaledwie kilka lat wcześniej Boysi bez problemu zatrudniali półnagie dziewczyny do tańczenia w klatkach na ich koncertach. Body Language, Queen. Ta piosenka jest o seksie i wskazuje na to wiele rzeczy. Między innymi spora ilość jęków Freddiego Mercury'ego i teledysk, który był tak pikantny, że MTV go nie puścił. Utwór był sporą rewolucją Queen, ponieważ zawierał bardzo mało gitary i dyskotekowy klimat. Zespół zawsze eksperymentował z różnymi dźwiękami, ale to było dość drastyczne odejście, nawet jak na ich standardy. Singiel był źródłem sporów w zespole, podobnie jak większość sesji nagraniowych albumu Hot Space. Freddie niedawno związał się z nowym asystentem, Paulem Prenterem, który wywierał na nim presję, by odciął się od reszty zespołu i radykalnie zmienił swoje brzmienie. Był on powszechnie uważany za osobę mającą zły wpływ na Freddiego, a później ujawnił prasie kontrowersyjne historie o życiu miłosnym Mercury'ego. Roger Taylor, bębniarz Queen, podsumował to w filmie dokumentalnym Days of Our Lives. Chciał, żeby nasza muzyka brzmiała tak, jakbyś właśnie wszedł do klubu dla gejów, a ja nie. Jesus Christ Pose, Soundgarden. Nie jest to piosenka religijna, ale wyraża irytację celebrytami, którzy nadużywają i wykorzystują wizerunek Jezusa Chrystusa na krzyżu, a konkretnie pozę, czyli wyciągnięte ramiona, głowa do tyłu. Można ją zobaczyć w teledyskach Creed, omiatanym wiatrem Scottem Stappem, ale dla wokalisty Soundgarden, Chrisa Cornella, to wokalista Jane's Addiction, Perry Farrell, którego wybryki i zachowanie na scenie zawsze denerwowały Cornella, był inspiracją tej piosenki. Ale to nie tylko Farrell miał na to fazę. Przeglądając czasopisma, Cornell widział modelki przybierające taką pozę, czasami w komplecie z koroną cierniową. Ci ludzie porównujący siebie i swoje problemy do problemów Jezusa, to dla Chrisa było zbyt wiele, więc dał im temu wyraz w tej piosence. Cornell uczęszczał do katolickiej szkoły, ale jego wolnomyślicielska, buntownicza osobowość stała się zbyt dużym problemem i jego mama musiała go przepisać do innych. Jego dociekliwa natura dobrze służyła mu jako tekściarzowi. Piosenki takie jak ta pokazują jego pogardę dla ignorancji i fałszywego poczucia prześladowania. Jest to jedna z niewielu piosenek Soundgarden, w której autorami są wszyscy czterej członkowie zespołu. Nakręcono kontrowersyjny teledysk do tego utworu, w którym widać pozę Jezusa Chrystusa przeplataną ujęciami dziewczyny na krzyżu. MTV nie zdecydowało się na wypuszczenie tego klipu w normalnym paśmie, ale po czasie emitowano go zarówno w metalowym programie Headbangers, jak i w alternatywnym programie muzycznym 120 Minutes. This Notes For You, Neil Young.
This note's for you.
Ta piosenka to krytyka Neila Younga wobec artystów, którzy sprzedają się i pozwalają, by ich piosenki były wykorzystywane w reklamach, czego on nigdy by nie zrobił, uważając, że to obniża artystyczną integralność. Wielu innych, takich jak The Who i The Rolling Stones, zarobiło mnóstwo pieniędzy na prawach reklamowych. Niektórzy inni klasyczni artyści rockowi, tacy jak John Mellencamp, opierali się przez lata, ale pozwolili na wykorzystanie ich piosenek w celach komercyjnych, gdy zdali sobie sprawę, że jest to najlepszy sposób na ich rozgłos. Klip jest parodią różnych kampanii reklamowych. Na początku widzimy parodię kampanii Michelob, w której wystąpił początkujący alkoholik Eric Clapton. Widzimy też na przykład Michaela Jacksona. Reklamował on Pepsi. Później w teledysku jego włosy zajmują się ogniem, a jest to nawiązanie do realnych wydarzeń z 1984 roku. Widzimy też na przykład Whitney Houston, która reklamowała Diet Coke. W tym czasie na MTV było mnóstwo rozwiązłości, ale mieli oni naprawdę surową politykę przeciwko lokowaniu produktów, odmawiając emisji teledysków, w których produkty były wymieniane z nazwy. Miało to na celu ochronę reklamodawców i zwiększenie wartości reklam. No bo po co Pepsi miałoby kupować czas antenowy, skoro mogliby umieścić puszkę w klipie Duran Duran? Powołując się na tę politykę, zakazali emisji klipu, a to wywołało burzę, a także potwierdziło słuszność argumentu Younga o infiltracji muzyki przez interesy korporacyjne. Zakaz nastąpił na początku lipca 1988 roku. Young wysłał otwarty list do stacji, w którym stwierdził: MTV, wy durnie bez kręgosłupa, odmawiacie puszczania This Notes For You, ponieważ boicie się urazić swoich sponsorów. Co oznacza M w MTV? Muzykę czy pieniądze, czyli money. Niech żyje rock'n'roll. Zmuszeni do przyznania, że odmawiają emisji tego bądź co bądź genialnego klipu, zgodzili się go wyemitować, ale zrobili to w ramach 30-minutowego programu specjalnego o kontrowersjach w muzyce. Następnie przyznali mu nagrodę Teledysk Roku podczas MTV Video Music Awards w 1989 roku. Young nawet pojawił się, aby odebrać statuetkę. Relax, Frankie Goes to Hollywood.
Relax, don't do it when you wanna suck it to it.
Relax był pierwszym singlem Frankie Goes to Hollywood i zdecydowanie ich największym amerykańskim hitem. Tekst jest stosunkowo niejednoznaczny, chociaż wers When You Want to Come wyraźnie odnosi się do orgazmu. Piosenka jest w zasadzie przewodnikiem po opóźnionym wtrysku. Aby zmylić cenzorów, gdy Relax po raz pierwszy się ukazał, zespół publicznie twierdził, że został napisany o motywacji. Później wyznali, że tak naprawdę jednak chodziło o stosunek. W Ameryce wszelkie seksualne aluzje zawarte w tej piosence nie wzbudziły większego zainteresowania, ale w Wielkiej Brytanii, no, rozpętała się burza. 12 listopada 1983 roku piosenka znalazła się na 77. miejscu listy przebojów, chodzi o UK, A 5 stycznia 1984 roku, gdy zespół wykonał ją w programie Top of the Pops, była już na 35. miejscu. Dzięki programowi eksplodowała popularność i znaleźli się na szóstym miejscu. Jednak 11 stycznia DJ BBC Radio One Mike Reid ogłosił na antenie, że odmawia emisji Relax ze względu na kontrowersyjną grafikę i tekst singla. Wtedy jeszcze o tym nie wiedział, ale BBC planowało rzeczywiście zakazać singla i wkrótce później to zrobiło. To była rozpalająca wszystkich wiadomość i wielu w Wielkiej Brytanii szukało piosenki, aby usłyszeć, dlaczego została zakazana. Sklepy płytowe miały problem z jej dostępnością. Niektóre stacje radiowe w Wielkiej Brytanii umieściły ją w rotacji tylko i wyłącznie dlatego, żeby chwalić się później, że piosenka zakazana przez BBC leci u nich. Do tego utworu nagrano trzy klipy. Pierwszy przedstawiał zespół w fantazji bondage z czasów Cesarstwa Rzymskiego, z symulowaną sodomią, gołym dupskiem Paula Rutherforda i grupą fetyszystów bondage przykutych łańcuchami do rusztowania. Został on oczywiście zakazany zarówno przez MTV, jak i BBC. Drugie wideo, pokazywane głównie w Wielkiej Brytanii, przedstawiało zespół wykonujący piosenkę, stojąc przed zielonym światłem lasera. Trzecia wersja, pokazywana głównie w USA, przedstawiała zespół w scenie występu na żywo, podczas gdy byli oni całowani i przytulani przez uwielbiających ich uczestników koncertu. Z wiadomych przyczyn nie mogę wam pokazać w całości klipów, o których mówiłem, ale na spokojnie. W przypiętym komentarzu czeka na was playlista z tymi utworami. Możecie tam też napisać, o kim nagrać kolejny odcinek. Elo!